Teoria spiskowa. Witamy serdecznie po przerwie. Gorący temat węgiel. Polski węgiel, polskie czarne złoto. A rząd premiera Donalda Tuska ogranicza wydobycie polskiego węgla. Ten obecny rząd realizuje unijne wytyczne, w efekcie czego mamy coraz droższy prąd. Przypomnijmy naszym widzom, co wchodzi w skład kosztu prądu. Bardzo proszę, mamy grafikę, struktura kosztów energii elektrycznej i proszę zwrócić uwagę, koszty uprawnień do emisji CO2 wynikające z polityki klimatycznej to prawie 60%. Proszę zwrócić uwagę, jak to się rozkłada. W efekcie płacimy wszyscy my za to. Kiwa głową przecząco rzecznik Zielonych, bo...
Tak, bo warto podkreślić, że te 59% to nie trafia do jakiejś czarnej dziury w Brukseli, tylko te pieniądze trafiają z powrotem do Polski.
No. Aha.
Czyli to jest coś w rodzaju takiego kapslowego.
Te pieniądze, te 59% są reinwestowane w Polsce i dzięki temu możemy obniżać ceny energii.
No. Co? Ale są coraz wyższe.
Spada, nie spada cena gazu.
Ale coraz wyższe rachunki mamy.
Ale pani redaktor, spada cena gazu, spada cena prądu.
Tak.
Wszystkie prognozy pokazują, że węgiel niestety jest najdroższym źródłem energii.
Od 1 lipca mamy
I już muszę
Dużo
podwyżki
tutaj
tańszym źródłem
rachunków za energię.
oponować.
energii jest energia
Muszę oponować.
No to jest...
Górnik krzyczy, że musi oponować.
produkowana z wiatru, ze słońca i mam nadzieję z tego, o czym zaraz będziemy dyskutować, czyli z polskiego biogazu.
Absolutnie nie. Proszę nie
Niczego
wprowadzać widzów w
Polska wieś może być
się nie uczyć.
błąd.
absolutnie
Niczego się nie uczyć.
Zróbmy tak.
59% składnik kosztów energii elektrycznej to jest podatek tak zwany, tylko proszę, instrument finansowy, ja chcę to nazwać po imieniu, instrument finansowy sterowany przez rynki kapitałowe. Kto mi pokaże podatek, który podlega grze giełdowej? CIT, PIT, VAT? Zna ktoś taki podatek? Nie.
Brawo.
A ETS podlega. I na giełdzie ustala się jego wysokość. Czy to jest normalny podatek? Nie. Druga sprawa. Mit o taniości energii odnawialnej. Proszę Państwa, jaka jest wydajność wiatraków? Czy OZE trochę większa? Jaka jest wydajność wiatraków? To jest 20% mocy zainstalowanej. Proszę Państwa, za tę instalację trzeba będzie zapłacić. Nigdy w życiu nie będziecie mieli taniej energii z OZE. Ona jest potrzebna. Ja nie jestem przeciwko stawianiu. Ona jest świetna w uzupełnieniu luki energetycznej czy luki w systemie energetycznym, ale jestem energetykiem i ja wiem, że coś takiego nie ma prawa w życiu być taniej, bo musi to być zamortyzowane i musi to się zwrócić. I zobaczycie, że będzie drogo.
1 400 000
Proszę Państwa,
Piotr Kaleta.
polskich rodzin, które zdecydowały się na instalację
przypomnijcie sobie Państwo o jednej rzeczy, że w
Sekund.
indywidualnych instalacji OZE na swoich dachach, się myli.
pierwszej części programu Artur Łącki zarzucił mi coś takiego, że jestem wśród tych osób, które chcą wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Nie.
Nie jestem, ale jeżeli Unia Europejska wprowadza takie głupoty, takie debilizmy, bo inaczej tego nazwać nie można, to trzeba ją po prostu reformować. Trzeba pokazać, że my jako mądry naród mamy inne podejście na to, że ktoś będzie bardziej cenił ptaszki, bardziej cenił żabki czy jakieś owady, niż po prostu rozwój człowieka. To jest coś dla mnie absolutnie oczywistego. I proszę państwa, nie takiej Unii my chcieliśmy, w jakiej w tej chwili jesteśmy. Ją trzeba po prostu pogonić.
Panie pośle, ja nawet uzupełnię. Ja bym nawet nie stawiał tutaj opozycji pomiędzy dbałością o klimat a górnictwem. Ja bym postawił opozycję pomiędzy kapitałem, który chce nas wydranować do samego końca i pozbawić niezależności energetycznej, bo Zielony Ład, w Zielonym Ładzie tylko dolar jest zielony.
Oczywiście, że tak.
To nie jest.
No i zieloni, i zieloni.
Ideologie są fajne, żeby odwrócić uwagę od faktycznych zysków.
No to jest...
Eksperci mówią o tym, że gdybyśmy chcieli wycofać się z Zielonego Ładu, to trzeba by było 5 lat walczyć o to, bo są tak potężne pieniądze zainwestowane i nawet nie mamy ani celów społecznych, ani celów klimatycznych. Tu później będzie.
Ale proszę pana, to niech pan powie nam, albo w ogóle naszym telewidzom, pani redaktor, może też panu, co jest z dziurą ozonową, bo kiedyś też była taka religia o dziurze ozonowej. I nagle się okazało, że to nie jest problem, tego nie ma.
Oczywiście, skuteczne regulacje, skuteczne...
Podejrzewam, że w podobny sposób będzie z tym ocieplaniem klimatu, z tymi innymi głupotami, tylko po prostu urzędasy
A ocieplanie
Ale ja nie jestem
europejscy sobie
klimatu to
fizykiem ani
wymyślają nową religię.
głupota, to bardzo ciekawe.
meteorologiem.
A Ziemia jest płaska.
Lewica chce zabrać głos, jeszcze nie zabierała, to dopuśćmy Rafała
Nie, nie. Ja nie jestem fizykiem ani
Ja wiem, ale
Lipskiego.
meteorologiem.
to pewien skrót myślowy.
Powiem tak. CO2 nie ma granic. Jeżeli my tutaj nie będziemy spalać, to będą spalać to w Chinach, w Indonezji. Tak. A ten dwutlenek i tak do nas przyjdzie, więc wykańczanie polskiego górnictwa, gdzie i energetyki węglowej, gdzie mamy jako takie przepisy środowiskowe i przerzucanie tam, gdzie nie ma żadnych, będzie przeciwskuteczne.
Tak, tylko to wtedy trzeba być w Unii z Chinami i Indonezją, wie pan.
Ale proszę pana, ja o tym wiem, pan o tym wie, większość Polaków o tym wie. To jak przekonać tych ludzi, którzy sobie naprawdę chodzą z głową w chmurach i myślą tylko o takich bzdurach? To trzeba zrobić.
Życzę im blackoutu.
Kochani, ja muszę pilnować czasu tutaj i zwracam uwagę gościom, że Rafał Lipski jeszcze
Nie, to jest wasze zadanie, bardziej wasze zadanie niż polityków.
Znaczy pierwotne, cała Unia Europejska, wszystkie kraje, 27 krajów Unii Europejskiej są co do tego zgodne, że pierwotne plany Zielonego Ładu w takiej pierwotnej postaci nie są do zaakceptowania i nie będą.
nie zabierał głosu, później Artur Łącki. Proszę, Lewica teraz.
Natomiast nie możemy też mieć klapków na oczach i mówić, że tylko węgiel, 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 bo niestety musimy prowadzić do miksu energetycznego, a najbardziej czystą i najbardziej produktywną energią to jest wydobycie z energii jądrowej i o tym musimy rozmawiać.
Jest dokładnie odwrotnie. Wiatr, wiatr, wiatr. Wy to mówicie.
I 8 lat Prawo i Sprawiedliwość w tej kwestii nie zrobiło nic.
Ale pan...
Bo za
Absolutnie nie pan ma rację.
Teraz zatrzymano pracę reaktorów.
Mamy lokalizację.
20 lat, jeżeli teraz nic nie zaczniemy robić, proszę dać mi skończyć, pan już swoje show dzisiaj miał.
No. Nie, nie, ja dopiero zaczynam, łaskawy panie. Nie, nie, jak już pan się odezwał, to za chwilę będzie.
Za 20 lat.
Nie, nie.
Dawaj pan.
Takie rzeczy tylko w teorii spiskowej, Rafał Lipiński.
Za 20 lat, jeżeli nie zaczniemy doprowadzać do miksu energetycznego, do przede wszystkim energii jądrowej w większej skali, w ogóle zacząć energię jądrową.
W którym roku? W którym roku?
Mamy na to 20 lat, ale musimy już zacząć teraz, bo niestety będziemy skansenem Europy i dopiero wtedy będziemy
A do atomu co będziemy mieć? Do atomu co będziemy mieć?
Proszę pana, skansenem Europy my już się stajemy pod rządami lewactwa i tej głupoty, bo proszę pana, jest moment,
płacić kilkukrotnie więcej za prąd niż teraz. Oczywiście pan lubi wszystkich obrażać, ale zero konkretów. Co rząd Prawa i Sprawiedliwości przez 8 lat zrobił,
ale proszę pana, już odpowiem. Ale
Odpowiada Piotr Kaleta,
żebyśmy płacili mniej za prąd?
czy pana obraża
proszę bardzo. No
Za waszych
lewactwo?
rachunki
rządów tylko prąd
Czy pana
były inne.
drożał, tak czy nie?
obraża lewactwo?
A czy pan obraża prawactwo?
Nie.
No.
A pana lewactwo?
Druga sprawa, rząd Donalda Tuska jasno
No ale nie odpowiada pan
A czy myśmy nie
mówi, że nie godzimy
na moje pytanie.
odjechali w jakieś rejony
się na umowę z
A już jeśli chodzi,
abstrakcji?
Mercosur i w tym nas będzie wspierać Francja.
proszę pana, to co pan mówi, za chwilę będziemy rozmawiać o Mercosurze,
Tak czy nie?
Mercosur już nam się pojawia, zaraz odniosę się do rolników.
to są bzdury. Ale pani redaktor, jedno zdanie tylko. Jeżeli chodzi o to, co Prawo i Sprawiedliwość zrobiło.
Tak.
Mieliśmy pozyskane lokalizacje, technologie, wszystkie uzgodnienia szły, mieliśmy wykonawców. I przyszedł ten rząd,
I co się stało?
I wielkie nic, i wielkie nic,
położył łapę na wszystkim,
Wielkie
panie
powiedział, nic nie
nic.
pośle.
z tego nie wyjdzie. Tak samo jak z Apaczami i z innymi rzeczami.
Wielkie nic. I tak samo jak z Ostrołęką, w którą wtopiliśmy 2 miliardy złotych.
Mieliśmy drogę wyznaczoną, jak robimy. I przyszliście wy i po prostu mamy jak mamy.
Te 2 miliardy złotych wtopione w Ostrołęce trzeba było zainwestować na przykład w Bogdance.
To w ogóle nie ma żadnego znaczenia. To w ogóle w tej chwili nie ma żadnego znaczenia.
248 milionów z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, które rząd stracił, mogły zostać zainwestowane na Lubelszczyźnie na stworzenie nowych miejsc pracy, panie pośle.
Dlatego wam mówię, że trzeba w tej chwili po tym, co zostało zrobione, co się dzieje na Ukrainie, co się stało z
Artur Łącki się
To są liczby.
COVID-em, pokazuje,
uśmiecha.
Ale pieniądze nie tworzą miejsc pracy.
że musimy zrobić po prostu zmianę sposobu myślenia w tym wszystkim. Taką, jak wprowadzał Prawo i Sprawiedliwość.
Artur Łącki, bardzo proszę, walczę o głos dla pana posła.
Jedną rzecz, która tutaj panu posłowi Kalecie wyszło, to to, że powiedział, że mamy mądry naród.
Ten jest dobry.
Tak, mamy, panie pośle, mądry naród, ale jak w każdym narodzie są jednostki, które są tępe jak but. I teraz niech sobie ludzie pomyślą, kto
Panie
Panie
to jest tak.
pośle, niech pan się nie
pośle.
Panie pośle Kaleta, panie pośle, 8 lat rządziliście, 8 lat rządziliście i przez 8 lat korzystaliście z ETS-u.
obraża. Naprawdę, niech pan się nie obraża.
Braliście te pieniądze, już nie przejedliście, wy je przeżarliście. Dawaliście swoim pociotkom, ciotkom, wszystkie te pieniądze zmarnowaliście i zdefraudowaliście. I teraz jest problem, bo tak zostało, jak zostało. Pan Górnik mówi, że ETS jest dziwnym podatkiem. Dlaczego taki podatek? A panie Górniku, a co jest ze składką zdrowotną? Też pisowcy ją sprowadzili. Też to jest dziwny podatek. No właśnie tak rządzili i taką zostawili Polskę. Trzeba było przez 8 lat blokowali OZE, przez 8 lat nie zrobili nic dla atomu, bo nic. Lokalizację znaleźli. Tak, przyszedł nogą, walnął i powiedział, tu będzie. Lokalizację. Nic nie zrobili. To my dopiero wzięliśmy się za to, żeby to robić. Teraz już jest budowany pirs naprzeciw budowy nowej elektrowni jądrowej.
Mhm.
Już to jest robione. I wtedy trzeba było to zrobić. Gdybyście wy zaczęli to 8 lat temu, byśmy byli
Panie redaktor, jedno zdanie.
Ale
8 lat do przodu.
Jedno zdanie.
ja bym chciała, bo pan Górnik
Byśmy byli
Jedno zdanie do
się śmieje.
8 lat do
Łąckiego, nie.
Nie, ja...
przodu i
Łącki inspiruje.
Ja wrócę do studia, zaraz Piotr Kaleta będzie miał głos, ale już, panie pośle, sekundkę.
Ostrołęka to jest pikuś w tym, jak żeście zmarnowali pieniądze na Polsce.
Ja bym chciała przede wszystkim zapytać, jak pan górnik ma na imię, bo nie wiemy.
I wtedy, panie górniku z Bogdanki, ostatnie zdanie, pani redaktor.
<laughs>
I wtedy, panie górniku z Bogdanki, trzeba było krzyczeć o te
Bogdan.
Żebym mogła zwrócić się po imieniu.
pieniądze z ETS-ów, że mogłyby wam pomóc.
Panie pośle,
Jedno
Ale jakoś nie
ja
zdanie, panie
krzyczeliście.
bym chciała tylko jedno. Panie pośle, sekundę, dobrze?
pośle, żeby panu powiedzieć, żeby pan miał wyobrażenie o tym swoim bucie, czy o kaloszu, bo nie chcę już, by pan wie, do kogo ja
Tu nie przebijemy się.
Już się Nazareński.
się zwracam w tej chwili, to powiem tak. 1,5 roku i 300 miliardów w piach poszło, jeśli chodzi o deficyt budżetowy. I ty, chłopie, będziesz nas pouczał o finansach? Zastanów ty się, chłopie, trochę.
Deficyt budżetowy, człowieku, deficyt budżetowy powoduje to,
To jest po prostu w pale się nie mieści, jaką
Gospodyni walczy
że
głupotę pan potrafisz
o głos dla
inwestujemy w
mówić.
górnika.
Polsce.
Koniec na razie tej
Trzeba się nazywać Łącki, żeby takie rzeczy
Nawet nie wiesz, co to jest
politycznej
mówić.
deficyt budżetowy.
przepychanki. Proszę, jak pan ma na imię?
Ja się przedstawię, niektórzy mówią, że to podwójne nieszczęście. Jarosław i Niemiec.
<laughs>
Dobra, dobra.
Panie Jarosławie, ja wywalczyłam głos dla
Nie było pytania.
Dla każdego coś miłego.
pana, panowie posłowie czekają, proszę.
Ale wracając do meritum.
Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz jeszcze, jaka była różnica ETS-u, jeśli chodzi o cenę 2015, a dziś, prawda?
Tak.
Bo to tu nie wybrzmiało.
Bardzo duża.
No.
Bardzo duża. Wtedy zaczynało się to z kilkunastu dolarów. Teraz mamy 70, może więcej.
Tak jest.
Ja nie śledzę giełdy.
I każdy o tym wiedział, że tak będzie.
Nie, nie każdy o tym wiedział.
I każdy o tym wiedział, że tak będzie.
Myśmy na pewno nie
Pan
I trzeba było te pieniądze
wiedzieli.
Jarosław teraz w tej chwili.
inwestować wtedy w linie przesyłowe, w rozwój energetyki.
Pan Jarosław, panie pośle.
Może ja nie chcę kraść show tutaj telewizyjnego.
To tak, pani redaktor, tylko jeśli siedzi człowiek, który nie ma zielonego pojęcia o gospodarce,
Proszę kraść, to jest telewizja na żywo.
Sprostuję bardzo, bardzo krótko.
ma zielone pojęcie tylko o tym, jak rozdawać pieniądze, to
Owszem, mam
Panie pośle,
ciężko jest nie
bardzo, bardzo
dajmy
rozumieć.
dobre pojęcie o tym, panie pośle, i wiedziałem w
górnikowi głos. Na zdrowie.
Panie Jarosławie, nie o panu mówię.
2010 roku, jak kilka osób na tej sali, które interesowały się Zielonym Ładem i transformacją energetyczną, że w 2010 roku Dania miała gotowy projekt biznesowy na wprowadzanie wiatraków do Europy Wschodniej. Wszyscy wiedzieliśmy w 2005 roku, że jest coś takiego jak Zielony Ład i jest to model światowej gospodarki na domknięcie systemu neoliberalnego. To było tuż po wygaszeniu protestów alterglobalistów i mało kto o tym też mówi, że trzeba coś zrobić, żeby ta ekspansja finansów poszła dalej na wschód.
Polityka, nie gospodarka.
I poszła, proszę państwa. I Polska wiedziała, owszem, ja nie bronię żadnego rządu, bo wszyscy tutaj zaspali, ale wygrać z rynkami finansowymi jest bardzo trudno. I myśmy wiedzieli już w 19 roku jako górnicy, co nas czeka. Zachęcam do lektury Nowego Obywatela, gdzie kilka już takich tekstów napisałem i przestrzegałem przed tym, co się może stać, bo my akurat na Bogdance kilka razy broniliśmy się przed zamykaniem. Raz za Balcerowicza łupanego, dwa razy Drugi raz po tym, jak premier Tusk w jedną noc sprzedał Bogdankę funduszom inwestycyjnym, teraz bijemy się o być albo nie być, ale teraz już nam mówią, że to koniec. I proszę nie mówić, że Barbara Czarnecka mówi, że będziemy fedrować.
W 2045 roku.
Proszę nie mówić, nas nie zapewniać. Dokumenty, twarde dokumenty, twarde dane geologiczne. Jeśli my nie dostaniemy koncesji, jeśli my nie postawimy szybu, w 1931 roku będziemy już na skraju likwidacji. I to są dane technologiczne i dane ekonomiczne.
Ale proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że ten, który bardzo o ten polski węgiel walczył, a w ostatniej kampanii był to Grzegorz Braun, otrzymał 6,5%, jeśli chodzi o wynik wyborczy, a pewnie nie powiedział ostatniego słowa. Bardzo proszę, pan Pociejewski, tak? Dobrze teraz powiedziałam, tak.
Tak, no szanowni, też Grzegorz Braun też był w Bogdance, też się tam pojawił.
No.
Tutaj bardzo angażująco słucha się dyskusji panów posłów z duopolu, ale prawda jest taka, że i PiS, i Platforma zamykają kopalnie. Różnica jest taka, że PiS na Barbórkę zakłada mundury górnicze i sobie robi zdjęcia. Za Platformy zamknięto, za poprzedniej Platformy zamknięto jakoś 5-6 kopalń, za PiSu tych kopalń i zakładów górniczych zamkniętych było 14.
Dobrze, a wy co macie? Jaką ofertę?
Wracamy do węgla, to jest bardzo proste.
Tak.
My stoimy na...
I jak to Unii wytłumaczycie?
Będziemy Unii tłumaczyć na tyle, na ile będą słuchać, jak nie będą, no to musimy po prostu sami
To co?
To co?
wziąć się.
To znaczy, no,
Róża Falak się załamała, widziałam, za głowę się złapała.
Nie możemy się skierować tylko na Unii, jeśli cały czas, ja przepraszam bardzo, jeśli
Jasno.
Proszę.
cały czas tutaj dyskutujemy, kto słuszny, kto tutaj lepiej będzie powstrzymywał Zielony Ład. Pan też się zgadza, że Zielony Ład w tej pierwotnej formie to jest niedobry.
nie.
Dobrze, no ale to teraz wszyscy mówią, jak powstrzymać ten Zielony Ład, jak powstrzymać regulacje unijne, a po co ta Unia, skoro tak nas po prostu w tych regulacjach topi?
Tak.
To nie jest ani ta Unia, która była na początku, ani...
To Rafał Lipski powie, po co nam ta Unia. Proszę bardzo.
Że to, co powiedział teraz przedstawiciel Grzegorza Brauna, to jest cała esencja tej partii, czyli
Mhm. Tak.
Cała polityka tej partii.
tylko kopać węgiel, ale zero konkretów, zero konkretów. Krzyczeć, Polska musi wyjść z Unii, ale wy nie macie żadnych propozycji
No, zacznijmy od tego, żeby nie likwidować kopalń, które istnieją.
No ale proszę pana, to jest konkret.
merytorycznych, szanowny panie.
Kopiemy węgiel, no to jest konkret.
Nie, to nie jest konkret.
No jak to nie?
Nie, to nie jest konkret.
No jak nie?
Partia Brauna, tutaj się
Nie
Kochani, rolnicy czekają
zgadzam z
może być nic
na
panem
bardziej konkretnego.
głos i ja bym chciała zapytać, czy rolnicy Artur Łącki coś woła do nas?
posłem Kaletą. Mają konkret. Kopanie węgla i handel z Rosją.
Jeszcze raz?
O jest.
Mówię, że mają konkret.
<laughs> Jest argument.
Właśnie ten młody człowiek jasno powiedział, jaki mają konkret. Jeśli się z Unią nie dogadamy, no to kopiemy węgiel i
Argument od Putina.
Ja chciałem
dogadamy się z Rosją. Tak jak przed chwilą powiedziano inni, że nie z Chiną i z Tajlandią.
zauważyć, że tutaj właśnie przez to, że zasypujemy polskie kopalnie, to kupujemy potem zasiarczony węgiel z Rosji.
Proszę bardzo.
Żebyśmy nie kupowali zasiarczonego węgla z Rosji, to powinniśmy kopać nasz polski.
Panie młody człowieku, Unię Europejską trzeba reformować, a nie rozwalać, tak jak wy chcecie od wewnątrz. Dlatego, że każdy projekt, który trwa kilkadziesiąt lat, podlega reformie. Ale reformowanie to nie jest rozwalanie. Pan nie wiesz, co to znaczy, jak Polska była poza taką organizacją.
Ale na ten moment, panie pośle, ale na ten moment mamy sojusz bezalternatywny.
Pan nie rozumiesz, co to jest, jak żyliśmy w czasach komuny i komunistycznych.
Nie ma czegoś takiego jak sojusze bezalternatywne, które byłyby korzystne.
Nie, nie.
Pan raz by poczytał trochę książek i pooglądał filmy.
O jest, aż
I wtedy byśmy
Mogę, pani redaktor?
pokiwał,
Nie.
porozmawiali na temat, jak
głupi jesteś.
Ja
Ja bym chciała
Polacy żyli kiedyś.
poproszę pana.
Do tego
zakończyć ten
Jesteśmy przyparci
próbujecie nas
wątek.
do muru obecnie przez
zwrócić.
Ja mogę?
Unię
Ja
Nie, nie.
Europejską, ale i poza Unią
przypomnę tylko,
To, że
Europejską istnieje świat.
kochani, teraz prowadząca, dziękuję.
pani... A ja jednak nalegam, no.
Artur Łącki, zaraz oddam panu posłowi głos. Panu posłowi Łąckiemu przypomnę tylko, że Niemcy spokojnie sobie inwestują w kopalnię węgla i tam nie ma żadnego problemu. Pan Jarosław, pan Górnik kiwa głową, a nam nie wolno. To co my od macochy jesteśmy? No to przecież to jest niebywałe, tak nie może być.
Pani redaktor, ale
Albo jest równo dla wszystkich, albo nie, no.
Pan wicepremier Jacek Sasin określił datę zamknięcia ostatniej polskiej kopalni.
Mogę?
Wicepremier w rządzie PiSu.
Mogę?
A Tusk to robi.
Zrobił to w 2021 roku.
Piotr Kaleta, bardzo proszę.
Amen.
Piotr Kaleta.
Ja chciałbym tu troszeczkę z innej strony, bo panie Łącki, nie można mówić młody człowieku w taki pogardliwy sposób.
To były inne czasy.
No co mamy powiedzieć do pana stary człowieku, to nie o to chodzi. To, że proszę pana, pan z tyłu...
To pan w ostatnim programie powiedział do mnie dziecko.
obraża.
To no jak to?
To, że proszę pana, pan ma za sobą książki, to nie oznacza, że pan je czyta, że pan je przeczytał. Także wie pan, i pan ma tego konika trojańskiego, nie wiem, czy to jest jakiś symbol waszej nowej partii, ale proszę pana, nie w tym jest rzecz.
To jest, wie pan, on nic nie mówi, czyli jest mądrzejszy od pana, na to wygląda.
Jeżeli pan oskarża o to, że pomysłem na to że pomysłem jest coś złego w tym, żebyśmy wydobywali węgiel na własne potrzeby, a pan od razu w to Sowietów wrzuca, to proszę pana, ja oprócz tego, że mogę mieć jakieś no, inaczej, siwe włosy i PESEL pana podpowiada, że pan powinien być trochę logiczny. Nie wymagam zbyt wiele, ale trzeba po prostu nad sobą popracować.
No pan nie możesz wymagać zbyt wiele, bo pan wymagasz to do siebie, także.
Wybory to, co zostało, niczego was nie uczą. Jak macie pogardę dla ludzi, tak cały czas to się z was wylewa.
Kochani, muszę przecinek, bo czas nam nieubłaganie leci. Jeszcze Konfederacja czeka na głos, ale rolnicy, bo już wywołałam do tablicy. Kilka kwestii. Nie wiem, czy wy macie takie odczucie, że Ministerstwo Środowiska, że ten klimatyczny dyktat trochę góruje nad Ministerstwem Rolnictwa. Macie takie poczucie, czy nie? Że jedni rządzą drugimi. Pani Florczak, bardzo proszę.
Mamy takie poczucie, że zostaliśmy sprzedani, a właściwie to jesteśmy przepychani między jednym a drugim ministerstwem.
No.
Nic pozytywnego z tego nie wynika.
Mhm.
Minister nasz przemierza Polskę wzdłuż i wszerz, rozmawia, rozmawia, robi, robi, porobione, zrobione i nic z tego nie wynika. Nic się dla nas nie zmieniło.
Cały czas teoria spiskowa, przypominam, czeka na ministra Siekierskiego.
Wczoraj
Jeśli zechce przybyć, porozmawiać z rolnikami, czekamy oczywiście i zapraszamy serdecznie.
widzieliśmy się z nim nieraz, ale takim policzkiem dla nas jest to, że wczoraj powiedział, że widzi nas pierwszy raz.
Tak.
O,
A to były nawet te same delegacje. Rozmawiały o sprawach, które jakby powielały swój schemat i nic się dla nas nie zmienia. Jesteśmy rozgrywani jako rolnicy. Nam jest przykro, że nikt nas nie zauważa, a my jesteśmy gwarantem żywności. Tutaj pan o Zielonym Ładzie mówi tak, energia, ale czy któryś z panów pomyślał, co z utylizacją tego badziewia? Czy wystarczy nam na planecie miejsca, aby to przechować? Wszyscy mówią, że planeta płonie. To starczy wam Sahary, żeby zakopać te woltany?
to do rzecznika Zielonych mocne hasło.
Ktoś o tym myśli?
Bardzo cieszę się, że pani o tym mówi, bo właśnie w tym dokumencie, o którym powiedziałem, w tej strategicznym dokumencie, czyli Krajowym Planie dla Energii i Klimatu, jest bardzo rozbudowany rozdział na temat nowych technologii. Te 59% z ETS-u to są właśnie pieniądze, które mają iść na inwestycje, na nowe technologie i szanowna pani, 40 lat temu czy dłużej polecieliśmy na Księżyc, więc proszę mi nie mówić, że
I dlatego, proszę pana, i dlatego dopuściliście do tego, aby dotować używane panele w Polsce?
Racji nie byli.
niemożliwe jest recykling ani paneli czy
Weźmie je pan do swojego ogródka, bo ja
Ale wy o tym wcześniej nie
łopat.
nie.
Sam produkuję całą energię z paneli fotowoltaicznych.
pomyśleliście.
Nie płacę od 5 lat żadnych rachunków za prąd,
Bo stare zasady pan ma.
Dokładnie, dokładnie.
żadnych. A nowe zasady pozwolą na zbudowanie magazynu energii,
Tak.
Proszę
Ale kiedy one wejdą?
pozwolą na zbudowanie u pani w gospodarstwie biogazowni.
pana, jeszcze jedno pytanie.
Polska wieś to jest 8 miliardów.
Tak, a jak pan zmieni te przepisy?
Ale siadłeś
Jeszcze raz?
Jak pan zmieni te przepisy?
dobrze.
Które konkretne?
Ja się mocno zainteresowałam biogazownią.
Świetnie.
Widział pan, jaka jest bariera wejścia dla zwykłego człowieka?
Jaka?
A widziała pani jaki...
Bardzo duża finansowa.
A widziała pani...
Jasne.
Obostrzenia, jeżeli chodzi o pakiety, o jakby uzyskanie, tak, jakby uzyskanie dokumentacji
Jaka?
Mhm.
jest ogromne.
Oczywiście, oczywiście. Jest proporcjonalne do środków, jakie są przeznaczone na to.
Stoimy ogromną biurokracją.
No ale albo frontem do
Ale dla kogo
Program
klienta, albo nie.
one są?
Energia dla Wsi to są 3 miliardy złotych na rolnicze biogazownie i na instalacje fotowoltaiczne na wsi. 100 tysięcy złotych może uzyskać każde gospodarstwo rolnicze, tak jak pani mówi, po spełnieniu zasad.
Ale ja panu rzecznikowi za chwilę pokażę osobę, która nie może takiej biogazowni odpalić, a cały czas chce, więc to nie jest takie podejście frontem do klienta.
Nie można tych pieniędzy, tak jak PiS, z helikoptera rozrzucić.
Bardzo proszę, kolejna osoba.
Szanowni Państwo, tutaj na zasadzie górnictwa i w górnictwie mamy też takie połączenie, gdzie działają nie tylko bloki gazowe, ale i węglowe. Mamy źródła odnawialne. Biogazownie mogą być alternatywą, ale to działa na zasadzie synergii, że nie możemy się opierać wyłącznie na biogazowniach.
Mhm.
Pozyskanie energii z biogazu odbywa się na zasadzie fermentacji odpadu.
To są rzeczy, które działają w sumie z odpadów, więc to jest odpad rolniczy, to są komunalny też, bo mogą być to osady odściekowe.
Lub komunalnego.
Natomiast musimy sobie zdać sprawę z tego, że sama biogazownia, czy wiatraki, czy panele fotowoltaiczne nie będą stanowić głównego takiego zaplecza
Jasne.
Nikt o tym nie mówi.
energetycznego.
I przecinek, bardzo proszę.
Panie redaktor, ja chciałem się odnieść do tych biogazów i tak dalej.
No.
My jako przewoźnicy kilka lat temu zostaliśmy zmuszeni w Unii Europejskiej do zakupu ciągników napędzanych LNG, również bio-LNG.
O, tak, to dobre. Tak.
W perspektywie było zniesienie opłat i tak dalej, różnego rodzaju dotacje.
No i co?
Okazuje się, że w tej chwili przewoźnicy mają pełne opłaty, mało tego, te ciągniki siodłowe na bio-LNG są zakwalifikowane jako pojazdy na paliwa kopalne, więc tak naprawdę jest to ślepy zaułek, w który nas Niemcy zagonili, dlatego że to Niemcy stosowali te preferencje dotyczące opłat drogowych i emisji CO2.
To oszukano was? Mhm.
Ja odnoszę wrażenie, że my jako przewoźnicy jesteśmy tak samo traktowani jak rolnicy.
Jak rolnicy, to zaraz, żeby zdążył podsumować ten wątek, który pan poruszył, poseł Artur Łącki, i kończymy tę część.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Bardzo proszę, panie pośle, podsumowanie.
Ale podsumowanie czego?
Oszukano przewoźników.
Przewoźnika czy rolników? Bo ja wolałbym przewoźnika.
O, proszę i jedno, i drugie, wszystkich.
Ja jestem przewoźnikiem z zachodniopomorskiego od pana.
Wie pan co, to jesteśmy tak mało ważni, że nie wie pan, co ma pan podsumować?
Zgadzam się z przewoźnikiem. Ja nie wiem, czy pani mogłaby dać mi powiedzieć coś, czy nie?
Pani Magdo. Pani Magdo, jeszcze ja poproszę.
Nie rozumiem tego.
Artur Łącki.
Ja będę jednak podsumował przewoźników. Nie czuję się na sile tłumaczyć rolnikom, ile pieniędzy już dostali. To już niech sobie sami powiedzą.
Ale uważa pan, że jesteśmy mniej zdolni i nie zrozumiemy?
Przewoźnicy zostali nabici w butelkę.
Co za gość.
Przewoźnicy zostali nabici w butelkę i tą sprawę trzeba załatwić.
Rolnicy też.
Sam mam przyjaciela, który prowadzi dużą firmę przewozową i też został wpuszczony w maliny, wziął w leasing
Od półtora roku państwo to załatwiacie i wpuszczacie nam Ukraińców na polskie drogi.
tiry w tym.
Kochani, musimy podsumować tę część. Rafał Mekler z Konfederacji zaraz po przerwie. Arturowi Łąckiemu pięknie dziękujemy. Duże brawa dla pana posła, że był z nami.
Dziękuję bardzo.
Kolejny nowy gość w kolejnej części. Wracamy już za moment.